Śmiać mi się chce, bo no fajne te kobiety. No. To jest te clue programu, że to ja właśnie mówię, słucham siebie i wyciągam wnioski.
Przed siebie idź.
Cześć Wam, dzień dobry, witam serdecznie na kanale Testmisja. Dobrze, że nie Seksmisja. Oj, byłoby ciężko. <laughs> Nie, nie mylić z Seksmisją, to jest testmisja, łatwe do zapamiętania. Ale słuchajcie, poważnie rzecz biorąc, gdyby się to ziściło, to co było w filmie, a do kogo jak ja bym chodził? Jak ja poważam kobiety, to musi być pani psycholog. Lubię na nią spojrzeć, jej się zwierzyć i tylko jej. Nie panu psychologowi. Zapraszam. Wcześniej chodziłem do różnych psychologów, ale bardziej nie, nie na zasadzie jakiejś terapii, tylko właśnie wygadania się. I teraz tutaj chcę rozróżnić, że to jest zupełnie co innego takie mm, wyżalanie się i, i spowiedź przed kolegą, przed koleżanką, czy jakimś przyjacielem i w cudzysłowie, i bez cudzysłowia. To nie jest to, bo on cię poklepie po ramieniu, nic ci nie powie, poza tym twoja wypowiedź, czy, no, czy moja, no bo mówię tu o sobie, ja zawsze nawet jak będę mówił twoja, to jest tylko po prostu taka forma wypowiedzi, a nie, że ja mówię do ciebie, że, że to ty robisz, czy ty masz tak zrobić, bo zaznaczam, to są moje opinie i moje doświadczenie niechlubne, moje, no, mój taniec na linie, lawirowanie, taniec przy bandzie, jazda ostra na zakręcie. Także to są moje przemyślenia. I ja psychologa potrzebuję do właśnie do, te, do, tej, do tej swojej takiej spowiedzi, do, do wyrzucenia z siebie wszystkich bolączek, rozterek, jakiegoś bólu. I taki katarzis mi daje, daje tydzień takiej, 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 na pewno jeden, dwa, trzy dni takiej ulgi. Później to się znowu zbiera, ale ja tak raz na tydzień to by się przydało, czasami jest to rzadziej, yy, dlatego że i mi się często, o Boże, jak mi się nie chce jechać do pani, do pani Magdy, nie chce mi się jechać rękoma i nogami, mówię, co by tu wymyślić, deszcz leje, źle się czuję, <laughs> ale nie chcę ściemniać, bo po pierwsze mam bardzo duży szacunek do tej pani, ona do mnie też, jest fajny dystans zachowany i nie chcę niszczyć tej relacji. Właśnie ona jest taka, ona jest taka fajna, bo przyjaciel, kolega to To, to zaraz zejdziecie z tematu, będziecie rozmawiali o dupie Maryny, jak to się mówi. A tutaj, panie Rafale, do rzeczy, <laughs> do rzeczy. Bardzo rzadko coś tam, jakiś uboczny temat. Zresztą o co mi chodzi? Mi chodzi o to, że nie lubię psychologów, którzy, <clears throat> przepraszam, którzy za dużo mają do powiedzenia. No nie mogę tego słuchać. To znaczy, nic mądrego nie mają do powiedzenia. Mi najbardziej daje to, że ja przychodzę, czy przyjeżdżam, chociaż mi się nie chciało jak nie wiem co, to ja stamtąd wychodzę jak jakiś na, tak naładowany pozytywną energią. A dlaczego? Bo mówiąc jej o swoich jakichś właśnie, no nie to może kłopotach, no jakichś bolączkach, no pierdołach czasami, to wypowiadanie swoich słów właśnie powoduje to, że musisz się skupić nad tym, co masz powiedzieć, żeby to jakieś były logiczne przemyślenia, sensowne konstruować zdania, jakieś chociaż na miarę języka polskiego poprawnego. I teraz, o ile mi jest ciężko tutaj mówić do sprzętu, no ciągle się uczę. To jest jednak nieprawdopodobnie trudne mówić. No mówię, widzę okno, widzę lampkę, widzę różne rzeczy z domu, a mówię do urządzenia. To nie jest to samo. Ubolewam, że, że ludzie nie chcą czytać, bo ja mm, ponoć nie każdy umie się wypowiadać. Są różni, różni zacni ludzie, którzy inteligentni, oczytani, opisani <laughs> i śpiewają piosenki i, i, i piszą wiersze i różne rzeczy inne robią, ale na przykład nie potrafią się wypowiedzieć. No ja też mam jakiś kłopot. Jeszcze jak widzę człowieka i się wdam w tą całą dyskusję, to, to może jest to łatwiejsze, ale nie tutaj, jak ty masz myśleć i nie widzisz czyjejś reakcji, to jak masz mówić do sprzętu? Natomiast co do pisania, to właśnie ja nawet, ja nie potrafię krótko pisać. Ja miałem z tym zawsze kłopot, moje, moje wypracowania, mój S M S, no gdyby można było więcej zawrzeć treści, <laughs> no to jest dobre, że, to, że on ogranicza, ale na przykład każdy mail urzędowy to u mnie jest opowiadanie całej historii życia, esej i mówię wam, kiedyś na terapii, no to trochę może nie pośmiewisko, ale no, jeżeli czytałem swoją pracę czterdzieści minut i już ktoś tam wychodził do toalety, Mi się zdawało, że to jest takie podniosłe, taka historia jest nieprawdopodobna. Owszem, niektórych zainteresowała, ale tam nie chodzi o to. Ale to teraz nie o terapii będziemy mówili. I o tym, że próbowałem pisać bloga, nikomu się nie chce czytać. No dzięki temu poznałem jedną dziewczynę, pozdrawiam, pierwszego czytelnika i pierwszą osobę, którą poznałem yy, jako osobę, no, e-osobę, a później się raz spotkaliśmy po roku. I nikt nie chce czytać, dlatego ja teraz wiem, że i oglądać też nie długich filmów, więc to trzeba robić w ekspresowym tempie, bo przecież w tym porywie, w tym, w tym jakimś pędzie, no nie wiem, wszyscy gdzieś się spieszą, trzeba to robić szybko. No właśnie, tylko czy byle jak? No tego bym chciał uniknąć. Także to jest fajne jak dla mnie, jak yy, zwłaszcza pani psycholog. Mi jest, ja w ogóle lubię z kobietami rozmawiać. Do takich ciepłych relacji, fajnych yy, rozmowie o, o, o wrażliwości, o, o uczuciach, to tylko kobiety. I ta pani, i, i właśnie są takie, są, i, i zresztą nie tylko ta, jeszcze byłem u wielu innych. Świetnie jest, mnie to kiedyś, mnie to kiedyś tak trochę irytowało. Mówię, kurczę, no gadam już pięćdziesiąt minut, a, a ta osoba nikt nic nie mówi. Dopiero później zrozumiałem, że to o to chodzi. Bo mówiąc, myślisz. Właśnie konstruując te zdania, znowu się powtórzę, sięgasz do tych zakamarków zakurzonych gdzieś niczym stara książka na strychu i je odświeżasz. I sam to jest, to jest tak rewelacyjne. Ja się tak czuję podbudowany. <laughs> Dobra, to jakąś taką nieskromność swoją włączę. Podbudowujesz się tym, że nie jesteś jeszcze tak otępiony alkoholem, czy nie wiem, wiekiem, że sam siebie zaskakujesz i mówisz, kurczę, jak jestem <laughs> mądry, jak ja mam jeszcze dużo do powiedzenia, jak ja potrafię wydobyć jakąś odpowiedź na swoje pytanie, które mnie nurtowało, bo właśnie to jest, to, to jest te clue programu, że nie posłuchać, co ta pani mi powie, bo ona może mieć sto tysięcy wersji albo swój, swoje zdanie na ten temat i powiedzieć ci, nie powinien pan tak, albo powinien pan tak. A jeżeli ty sam sobie to wydedukujesz, wykombinujesz, bo z siebie słyszysz, tu, tym uchem albo tym siebie słyszysz, a nie myślenie, <laughs> myślenie przyszłością narodu. Myślenie jest super, ale To nie wszystko, bo ja, ja na przykład ba- bardzo dużo myślę, tylko że <laughs> aż za dużo i to mi przeszkadzało w życiu zawsze. Myślenie nie. Myślenie i głośne, głośne myślenie to jest idealne połączenie. Właśnie ja się kiedyś pytałem psychiatry. Jeżeli rozmawiasz sam ze sobą, ale nie widzisz nikogo, nie, że gadasz z kimś, jakąś widzisz zjawę, postać. Normalnie podczas czynności, albo głośno sobie myślisz, kurczę, no, hmm, jak myślisz? Ciekawe, co by mama zrobiła, albo cholera jasna, i powiedzieć to sobie na głos, no miałem nie iść tam, a iść czy nie iść? A jak, a jeżeli to zrobię, a tamto i, i siebie słyszysz, to jest to inne myślenie, dlatego to jest rewelacyjne. Pójść do psychologa, wygadać się, podczas tego konkluzja, puenta, autoodpowiedź i, i wychodzisz mądrzejszy, bo przede wszystkim z jakąś satysfakcją taką wielką, że to ty sam sobie odpowiedziałeś na pytanie. To ty zrozumiałeś jakiś problem. To ty nie jesteś taki tępy i głupi. To ty się właśnie w ten sposób możesz dowartościować, że jeszcze myślisz i to myślisz konstruktywnie i mówisz, aha, a najwyżej ta pani cię jeszcze, czy pan psycholog, no jeszcze tam ukierunkuje, że powie, dobrze, fajnie, ale a może by pan jeszcze coś tam. I wtedy jest idealne rozwiązanie i wychodzi stamtąd szczęśliwy, ze skrzydłami, aż prawie fruwasz. I o to w tym wszystkim chodzi. I każdemu takiego psychologa życzę, bo to nic nie da, że ona, że ona pogada, to, to i tak godzinę ci pogada, nic nie zapamiętasz. <clears throat> Może jakiś jeden szczegół, no oby ten <laughs> najważniejszy, żeby coś ci dał, ale jeżeli, jeżeli ktoś jest tak, słuchajcie, ja, ja nie, no miało nie być o kimś, ale no to muszę podać ten przykład, żebyście wiedzieli o, o, o czym mówię, czy o kim, czego ja nie lubię, jakich psychologów. Takich gwiazd. Psycholog, terapeuta, celebryta z talk show, znanego talk show, takiej pani kiedyś. Ja nie wiem, czy jeszcze ten talk show jest. I jaka taka, bo tam, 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 tam różni byli. Była taka fajna też pani w takich poszarpanych blond włosach, takich do ramion. Bardzo fajna, zacna pani. Nie za dużo ględziła. Ale ta młodsza taka, chyba miała spięte jakieś tam włosy. Później się trochę zmieniła, pewnie chorowała, później znowu wróciła. I ta jej te wszystkie takie Ja nie umiem tego nazwać. Ja, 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 ja byłem przerażony, jak ja jej słuchałem. Wiecie, to takie robienie widowiska, jaka to jestem mądra, jak ja to wszystko wiem. Ale tutaj nie, moim zdaniem, a jeszcze na końcu, jak ktoś, jeszcze wtedy to nie było takie modne, bo to parę lat temu była ta pani psycholog. Młoda, nic, gdzie tam? Książki, książki wykute na pamięć i klepanie. I ona, jaka ona to niemądra. I tego poklasku szukanie. I słuchanie siebie, słuchanie siebie, jak, jak, jak mądrze się wypowiadam, i patrzenie na boki. Przecież to widać, to taki teatr, takie teatralne. No po prostu mi się niedobrze robiło. Ona szukała tego poklasku, jaki to autorytet jest wielki i gdzie ta publiczność. Brawo, brawo, super, ależ ta pani mądra jest. I nie powi- moim zdaniem, nie, nie, nie moim zdaniem. Nie powinna pani tak tego robić, tak? Powinna pani pójść najpierw do, do psychologa, później do tego sklepu, tak? I to rozglądanie się i patrzenie, czy dobrze mówi. Obłęd, masakra. To ja właśnie mówię, słucham siebie i wyciągam wnioski. Myślę. I tyle chciałem dzisiaj o, o rozmowie u psychologa. Także witam ponownie nie na seks misji, tylko testmisji. Śmiać mi się chce, bo no fajne te kobiety, no. Pa, pa.